Witamy Was bardzo serdecznie na kanale.
Weld Maniacy, to znowu my. Dzisiaj będzie już o spawaniu, bo tam ostatnio widziałem, że są już troszkę takie pretensje, że kanał schodzi troszkę w inną stronę.
Będziemy spawać.
A to nie do końca tak, bo wszystko jest po prostu w tym temacie, bo wszystko to, co robimy, jest związane z przygotowaniem na przykład materiału pod spawanie, ale dzisiaj już konkretnie o spawaniu. A konkretnie dzisiaj mamy tutaj taki otwór trzynaście milimetrów, tak? Jest on w marce zrobiony i po prostu pokażemy, jak taką sytuację uporać się z nią, jak po prostu zalać, tak? Żeby po prostu byłoby wypełnienie. Zrobimy to ze szlifowaniem, potem wygładzimy i po prostu zrobimy tak, żeby tutaj nie było znaku, że cokolwiek było, tak?
Będę spawał z drutem jeden, jedynką, żeby poka- po- pokazać Wam, jak dokładnie to się robi, jak dokładnie to za zalepić, załatać. A dlatego będę to tak robił, żeby Wam pokazać, bo mógłbym wziąć y, grubszy drut i zrobić to dużo szybciej, dużo łatwiej, wygodniej.
Tak, ale tutaj na drucie jedynce będzie lepiej widać pracę, jak będzie po prostu formował i kleił to wszystko na ściankach, żeby po prostu tak fajnie to było widać. Bo jakbyśmy tu wzięli drut, nie wiem, załóżmy dwa cztery milimetry, to byłoby dosłownie, podejrzewam, pięć dziesięć sekund i byłoby po temacie, tak? No dobra, no cóż więcej tu rzec, tak? Jak będziemy to zalepiać? Może najpierw w teorii tak troszkę opowiedz.
Będę jechał y, dookoła dziury, po czym dodawał druta i wypełniał to dookoła i ładnie się będzie tutaj to, to, to wszystko schodzić.
Ty kolega oczywiście miał na myśli otwór, bo pewnie za dziurę zaraz hejcik będzie.
Otwór, otwór, tak jest.
I proszę zobaczyć, jak kolega jedzie po ścianach zewnętrznych i jak po prostu buduje taki, w cudzysłowie nazwijmy to, pierścień. Będziemy lecieć dookoła. No jak tutaj kolega przeleci pierwszą rundę, to po prostu przestanie spawać i pokażemy wam, jak to będzie wyglądało po takim pierwszym okrążeniu. No i po pierwszym okrążeniu wygląda to następująco, tak? Jak możecie zaobserwować, po prostu otwór się zwiększył, zbudowaliśmy materiał, materiał jest wypukły, a po to jest wypukły, że potem po prostu będziemy to szlifować, tak jak my mówili, żeby wyjść na zero. A żeby wyjść na zero, no to wiadomo, że tego materiału musi być troszkę więcej, tak? No to cóż, przechodzimy do kolejnej części.
No i tak jak widzicie, no drugą rundę już była dużo mniejsza, więc po prostu bezpośrednio kolega przejechał dookoła, potem jeszcze bez drutu po prostu lekko to przytopił. No i mamy materiał wy... ten nadlany. Właśnie chciałbym zobaczyć z takiej prostej perspektywy, właśnie wam pokazać, że, że jest po prostu nadlane. Proszę zobaczyć, teraz to wszystko widać. No i przechodzimy do szlifowania, tak? Przechodzimy do etapu drugiego, gdzie będzie po prostu już tylko toczek osiemdziesiąt. Nie będziemy nic więcej robić, no bo no nie ma sensu, tak? Moglibyśmy się bawić już jakieś rzeczy, no ale to myślę, że już będzie efekt wystarczający. Dobra, lecisz, gościu. No i proszę zobaczyć, no po robocie no nie ma większych znaków, tak? Także no myślę, że robota jest zrobiona jak najbardziej prawidłowo.
Ale to już wszystko. Życzymy Wam.
Zdrowych, wesołych i przede wszystkim rodzinnych świąt, a życzenia na Sylwestra będziemy życzyć dopiero w następnym wideo, bo taki się pojawi, myślę, w granicach środy, czwartku. Także siemanko.
Dziękujemy. Do widzenia.